Jak najbardziej.
Reasumując, co jakby nie było, z tej naszej rozmowy mam taką refleksję, że ta cyfryzacja jednak jest koniecznością.
No. Mhm. Tak, no musimy sobie z tego zdawać sprawę.
Po prostu trzeba w nią wejść, wiedzieć, jakie są zagrożenia, wiedzieć, mhm. że ją się wdraża w sposób taki, że może to wywołać pewne fluktuacje na, na u pracowników i w firmie, w jakichś tych, tych, no ale nie ma innego wyjścia, musimy się cyfryzować, żeby po prostu mieć możliwość bycia tak naprawdę w rynku.
Tak, no ale no to właśnie, to czyli, dobra, jak to wdrożyć mądrze, Bartek?
E, Przede wszystkim mieć plan. Nie robić nic na łapo-capu.
Mhm, dobra.
To tak jakby to jest chyba kluczowe, mieć plan i potem postawić to, co ty powiedziałeś, osobę odpowiedzialną za dowiezienie projektu.
Tak, to, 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 to ja naprawdę mam, jak gdyby uważam, że tutaj wyznaczenie osoby odpowiedzialnej to jest bardzo ważne tak. dla mnie. Myślę, że też, no tak jak powiedziałeś, plan, no to plan, strategia, jakkolwiek nazywając, to jeszcze ten on, onboarding jak gdyby zespołu, że firma się zmienia.
Mhm. Plan, tak, tak. No to jeszcze dobra komunikacja do
To jest ważne. To jest